Cześć! Pogadajmy o długości moich filmów. Ostatnio otrzymałem sugestię, że są one trochę za długie. Zgodzę się, że moje let's playe rzeczywiście są za długie. Gdybym nagrywał zwykły let's play ze Skyrima, to jak najbardziej. No ale to jest narracyjne i różni się od zwykłego, typowego zagrajmy. Właśnie tym, że ja staram się odebrać postać. Materiał, który wy oglądacie, i tak jest bardzo pocięty. Materiał źródłowy bardzo często ma jakieś dwie godziny, chociażby z tego względu, że nie używam szybkiej podróży i do każdej lokacji muszę po prostu dojść z buta. Więc i tak robię je naprawdę krótkie i staram się, by miały przynajmniej dwadzieścia trzydzieści minut. Wiem, że ta seria nie ma jakichś wielkich wyświetleń, jej średni czas oglądania też nie jest jakiś super duży, ale jak zawsze mówię, średnio ja i mój pies mamy trzy doby. Czyli co to znaczy, że jedna osoba obejrzy cały odcinek naraz, inna osoba obejrzy odcinek w ciągu dwóch dni, jak ja oglądam inne let's playe innych youtuberów, też nie zawsze całe, przeważnie oglądam też takie narracyjne i uwierzcie, one są jeszcze dłuższe niż moje filmy i zapewne przy mojej liczbie widzów obecnej oglądalności powinienem właśnie nagrywać krótsze materiały. I wtedy mógłbym wrzucać je szybciej. Chciałbym. Gdybym nie musiał robić napisów, filmy mielibyście co dwa dni, a nawet codziennie. Nie byłoby żadnego problemu. Myślę, że nawet mógłbym wrzucać trzy filmy dziennie, gdyby nie konieczność dorabiania do nich napisów.
Ten film będzie miał myślę pięć, może siedem minut i jestem ciekawy, ile z was filmi nie zrozumienie. Będzie gdzieś tutaj informacja na ten temat. Vlogi myślę, że dam radę robić krótkie. Vlog o mojej chorobie zamknąłem w trzynaście minut, mimo iż materiał źródłowy to jest jakieś półtorej godziny, więc da się. Tylko trzeba mieć temat, który da się powiedzieć krótko, szybko, zwięźle i na temat, a ja jednocześnie nie chcę nagrywać je przez inni. Lubię robić po swojemu, a nuż widelec znajdzie się wideografia, która też lubi tak, jak ja to robię. Więc y, postaram się jakoś ograniczyć może czas odcinków czy vlogów, ale to wy musicie mi powiedzieć, bo to zależy od was. Pamiętam, że kiedyś przed wielkim resetem, czyli usunięciem moich starych filmów, nie usunięciem, ale tak to nazwijmy, tam zadawałem pytanie, czy nie nagrywam za długich materiałów, no i zdania rabinów były podzielone, a też nie miałem jakiejś wielkiej oglądalności. Tak więc
Jeden rabin powie tak, a inny powie nie.
nie krępujcie się pisać, czy moje filmy są długie, za krótkie, bo może są za krótkie, może też tak być. Pamiętam, że kiedyś ktoś pisał przed wielkim resetem, że robię za krótkie materiały, z czym nie, czy było jakimś problem, nie ma, że w tej chwili to jest nieistotne. I to tyle na dzisiaj. Trzymajcie się. Hej.